To jest tak, że żyjemy w tak dziwnych czasach i dostrzegamy to, co się dzieje, dostrzegamy to zło i próbujemy robić wszystko, żeby, żeby, żeby żyło się nam jak najlepiej. Ja od wielu lat prowadzę bardzo twardy biznes, bo mam biuro nieruchomości na terenie Sobótki, więc całkowicie żyłam przez ostatnie lata w świecie Matrixie, w Matrixie finansowym i dalej w nim jestem, bo każdy z nas musi zarabiać i jakoś funkcjonować. Ale te ostatnie lata, to co się dzieje na Zachodzie, to co pani Merkel nam zgotowała, to po prostu przeraża. Przeraża, zwłaszcza że z wykształcenia jestem pedagogiem, mam dwóch synów i spojrzenie na świat, który ma wyglądać tak, jak wygląda w grach komputerowych dzisiaj, doprowadza do tego, że się boimy o nasze dzieci, o nasze wnuki, w ogóle o nas, o nas jako cywilizacja, jako ludzi. I zaczęłam medytować. Przez rok czasu medytowałam miesiąc po miesiącu. No i medytacje przyniosły odmianę, przyniosły bajki. Bajki, w których odkryłam siłę kryształu na Ślęży, w których zobaczyłam elfy, które biegają po naszych ślężańskich lasach. No i te bajki wspólnie z dzieciaczkami z naszej gminy zaczęliśmy wydawać. Dzieci malują rysunki do tych bajek. Bajki są czytane w szkołach. Drukarnia tutaj nasza regionalna drukuje. No i okazuje się, że one się podobają, tak? Bo noszą, niosą w sobie inne wartości. Wartości miłości, wartości rodziny, wartości przyjaźni. No takie rzeczy, które dzisiaj wszyscy wiemy, że są ważne, ale jakoś nie za bardzo mamy czasami czas, bo pędzimy, żeby to wszystko tak prawidłowo poukładać. I chociaż dobrze się mówi, gorzej to w praktyce wszystko wygląda, bo najłatwiej się mówi, tak? No, łatwo też się pisze. <laughs> Ale jest to, mówię, jest taki fajny czas dzisiaj. Uważam, że żyjemy w wspaniałych czasach, bo dzieje się tak wiele, że otwierając się na, do siebie, na siebie, poznajemy tak naprawdę nasze możliwości i naszą moc. I każdy z nas, nie wiem, czy Państwo też, ale na pewno próbowaliście medytacji takiej bardzo głębokiej, chcąc poznać naprawdę jak gdyby swoją duszę i swoje przeznaczenie, no odkrywamy coś nieprawdopodobnego, no bo odkrywamy no, nowy świat, tak? Czyli yy, nie wiadomo co, kiedy nas może zaskoczyć dla nas samych. Ważne jest, żebyśmy tak naprawdę nauczyli się, to wcale nie jest takie proste, pokochać siebie, a później to już po prostu idzie. Także zachęcam Państwa Można moje bajki kupować na terenie gminy, można je przez internet zamawiać, można dzwonić do mnie, ja będę wysyłać pocztą. No coś innego, nowego, świeżego, no, dla, dla najmłodszych, ale nie tylko, bo pierwsza bajka Kryształ Ślęży, z nią byliśmy już w Radio Wrocław, byliśmy też u Janusza Zagórskiego w telewizji, więc zostały nagrane programy radiowo-telewizyjne, no i bardzo się podobała. Jeżeli mamy zmieniać ten świat na lepszy, no to musimy zacząć od tych najmłodszych, żeby były te dzieciaczki nasze takie bardziej otwarte i doceniały to, co rzeczywiście w życiu jest najważniejsze, czyli przyjaźń, miłość, rodzina, no i, i, i wartości wewnętrzne. Także bardzo dziękuję. Ja tak tylko skrótowo i zapraszam, proszę, kto tu po mnie jest. <laughs> No, dziękuję bardzo.
Dla dwunastolatki bajka poproszę.
Dla dwunastolatków.